Gdyby dysproporcje w siłach troszeczkę się zmieniły. Na lewym skrzydle trwa zażarty bój. O, już jest. Ktoś przyjmuje zakłady, w ilu ciosach padnie? Proszę zwrócić uwagę, mimo że sytuacja jest beznadziejna, właściwie powinni barbarzyńcy podać tył, starają się jednak wytrwać do końca. Ostatni najwyraźniej też chce polec chwalebnie. I mu się udało.